Hejka, witajcie. Kolejny nowy odcineczek z Real R C T V, czyli Return to Castle Wolfenstein na modzie. No i powiem wam, że wyszła y, pięć kropka trzy łatka do no, najbardziej tutaj znanego y, moda do Wolfensteina. I powiem wam, że fajne rzeczy wprowadziła, ponieważ widziałem, że teraz mamy dostęp do, można powiedzieć, lepszych tekstur i dźwięków. Fajnie, bo tutaj dodali dosyć y, sporo. Y, I tak, mamy tą nową mapę też w, trybu, w trybie przetrwania. Takie tam jeszcze drobne korekty pododawali. Teraz też mamy możliwość wybrania, przeciwko komu gramy. Możemy na przykład grać przeciwko ludziom samym albo przeciwko umarlakom. No i na przykład tutaj jest na tym River Outpost. I możemy w sumie tak sobie zagrać na tej nowej mapce, żeby pokazać co i jak. Są też jakieś specjalne y, fazy, gdzie będą ci przeciwnicy wychodzili. Nie mam pojęcia, o co jeszcze chodzi, ale przekonamy się pewnie. Yy, mamy cały czas tutaj też te klasy postaci. Yy, myślę, że weźmiemy sobie może yy, porucznika, bo możemy wezwać sobie wsparcie, także sobie rozpoczniemy. Zachęcam też nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z odcinkami. A zamierzam gdzieś tam w przyszłości, myślę, że jeszcze na pewno coś wyjdzie z Wolfensteina na tym tutaj modzie. Może jakaś nowa kampania. No i dobra, co my tutaj mamy? Widzę, że fajny obóz. Yy, tu możemy sobie ulepszyć rzeczy. Musimy w ogóle się oswoić, bo pierwszy raz tutaj rozpoczynam. Weźmiemy sobie od razu Schmeissera. Reinforce base. Okej, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Na pewno nie mogą nam, nas zamknąć w budynku, bo wtedy będziemy już załatwieni. Yy, to sobie rozwalimy. Okej, co my tutaj mamy? Co tutaj możemy wsparcie wezwać? Okej, muzyczka to tam spoko. No okaże się, gdzie ci przeciwnicy. O, idą, dobra. Rozwalimy sobie ich od razu. Tam wytrzymali, kurczę, skubańcy.
Dobra. Tu mamy oczywiście M G nasze. Na razie mega spokój, powiem wam, że... Ale dobrze. Żeby coś tam trochę było chociaż tej rozgrywki, bo nieraz pamiętam, jak nagrywałem i od razu mnie dobijali. Flame trap. O proszę, proszę, proszę. No dobrze, dobrze. Tutaj na górę da się wejść, nie da się. Przyzwoita mapka, taka nie za duża. Tam jest wybitą. Zobaczymy, jak to będzie później. Wampir. No tu mamy te super umiejętności różne. Także to też jest bardzo przyjemne. No i co tam, ludziska? Mogę wam powiedzieć, że trochę przez yy, niestety inne sprawy życiowe trochę mi się zmniejszyła ta ilość odcinków. O, a tutaj co mamy? Ciekawe. Open the lab. Uuu. Pozbieramy. Ciekawy jestem, o co chodzi z tym. Tutaj też widzę tryb. No fajnie, jak pododawali. Ciekawy jestem, czy w ogóle one mog- mogą mnie tu schwytać. Na pewno kampanię y, z innych gierek będę chciał gdzieś tam też porobić, chociażby z Call to Armsa. Trochę nie ukrywam, że też motywacji brakuje przez ostatnie dni. Jakoś gdzieś tam pełno innych ciągle rzeczy. Jednak ten kanał jest hobbystycznie gdzieś tam prowadzony. I tak jestem w szoku, że to gdzieś tam tak daleko zaszło. Ale no liczę na to. Brakuje też ostatnio jakichś gierek. Chciałbym coś nowego wam jakiegoś zaprezentować, ale ja akurat Battlefield sześć. No to nie są moje klimaty za bardzo. Już prędzej yy, myślałem o Medal of Honor starym albo zobaczymy, co tam się pojawi. O kurde, widzę, że się zbugowali. Tam jest jakiś, no to jest świeżo, świeżo po wyjściu. O kurczę, M G czterdzieści dwa. O, to też miło. Są szybsze. Nie pamiętam, czy można chyba kopa też zagrać na tym. Powiem wam, że tutaj fajnie, że ci twórcy, co robią z tym modem, bardzo miło, że cały czas to ulepszają wszystko. To naprawdę bardzo przyjemne jest. E, te zombiaki są prostsze, powiem wam. Nie ma za dużo problemów z nimi. No i na sam koniec dostaję to.
Quad damage.
Dobra. Akurat na sam koniec. No dobra. Zbieramy na razie te rzeczy. Nie wiem, gdzie, jak się wzywa to wsparcie. Ale luzik, myślę, że damy i tak jakoś radę. Jeszcze tu coś jest chyba. O właśnie. Co tu mamy? Granaty. Armor. I co, tyle? To trochę mało. Liczyłem na to, że coś więcej. Myślałem, że może w Sławojce coś więcej. Tu mam nadzieję, że... A, jednak! Płomień jest. A tu nic nie ma więcej? Kurde, nie bardzo. Dobra, niech nas tu nie zamkną, bo będziemy... O, są, dobra. Są już ci lepsi. Dobra, lecimy. No już zaczyna się robić większe tempo. I nie mamy amunicji. Świetnie. Eee... Poproszę amunicję. Dobra, no i tak oszczędzamy. Dobrze, że nie ma tych z tymi czaszkami. Może też kampanię się jakąś jeszcze zagra z Return to Castle Wolfenstein, ale chodzi mi tu o Enemy Territory. Kurczę, kiedyś to się grało, powiem wam. Naprawdę wspomnienia. Kiedyś te gierki były jakieś takie... Niby, no widzicie, grafika jest jaka jest. Ona nie jest może jakaś jak w G T A czy yy, w R D R dwójce. O kurde, ale byśmy dostali po cichutku. A mimo wszystko przyjemnie się gra. No dobra, mamy czterysta sześćdziesiąt trzy punkty. Bardzo mnie z-, ciekawi, co tam jest w tym laboratorium. Dawać, dawać. Dobra. Kusi mnie jeszcze, powiem wam, też seria y, z Mount and Blade'a, Warbanda na modach. Co prawda, za bardzo mój angielski tam, znaczy mógłbym sobie przetłumaczyć, ale żeby tak całkowicie się w jakąś fabułę w tych modach tam wciągnąć, musiałbym sobie trochę pomóc. No tu mamy w ogóle ammo, teraz zauważyłem. No ale... Ale wydaje mi się, że bardziej i tak y, liczą się bitwy. Kiedyś robiłem... O, dobra, mamy tutaj Yy, tą. O kurde, to punkty moje bierze. Zapomniałem. To nie, to tego nie chcemy. Yy, kampanię kiedyś robiłem, powiem wam, z takiego moda, z Warbanda. No, ci co pewnie grali i w Return to Castle Wolfenstein, to grali w Mount and Blade'a, tak myślę, bo to jednak taka dosyć znana gierka i R P G, i szczególnie, że teraz ostatnio bardzo głośno o modzie do Mount and Blade'a Bannerlorda, czyli Mount and Blade dwójka to jest dalej. Moda, czy D L C, bardziej D L C, D, D L C do, do ich podstawki z tymi, z wikingami. Czyli teraz mają nację wikingów i mają i mają nie mogę się skupić, bo ciągle <laughs> kurczę i podchodzą pod celownik. Ogólnie głośno jest o tym modzie, modzie, o tym D L C. I, yy, i możecie kojarzyć właśnie przez to, że ci co grali, o złoto, to, to wcześniej grali w Mount and Blade'a. Teraz trochę powiedzmy, że wraca to do łask. Chociaż cały czas tam sporo dosyć osób gra. Ja jestem jednak fanem wie-, wiernym jedynki, tej, bo kiedyś był po prostu Mount and Blade zwykły, później był Warband.
Veil shield.
O, mamy shielda. Tu co, muzyczka? A, od nowa. Dobra. Coś mamy? No dobra, mamy siedemset sześćdziesiąt pięć punktów. Całkiem sporo. Dobra, będziemy ich tutaj lali. Także bardzo dużo modów wyszło do Warbanda. Pamiętam, że jak jeszcze się w podstawówce w to grało, to naprawdę... Wow! A ten co tak wyskoczył? Mi się wydaje. Ej. Dobra, weźmiemy sobie tą tarczę.
Veil shield.
Dobra. O kurde. Ci to się tak zakradają po cichu. Dobra, znowu potrzebuję amunicji niestety. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie zamkną. Wiem, że mam tą broń trochę taką kijową. Bo ja w ostatniej chwili wylazłem. Dobra, lecimy z nimi. No, widzicie, ile ich tu jest. Ja cię kręcę. Mimo wszystko trochę sporo.
Można by powiedzieć. O, już są. Już są jacyś lepsi. Kurde. Nie, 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 nie. Mi się nie podoba. Dawać, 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 dawać. Czwórne obrażenia. Dobrze, dobrze, dobrze. Pięknie. Dobra, zobaczymy, o co tu chodzi. O co tu chodzi? Jakiś kamień jest, rozumiem. Resurrekcja. Okej. Wskrzeszenie żeśmy wzięli. Aha, po prostu poczwórne obrażenia. Czyli, że co, będę się odnawiał? Tak to mam rozumieć? Ciężko mi powiedzieć jest. Fajnie, jakbym miał na stałe poczwórne obrażenia. Wtedy byłbym już kozak. Naprawdę mocny. Dawajcie, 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 dawajcie. O kurde, przyszła banda. Chyba mamy to wskrzeszenie, mam taką nadzieję. Musimy lepszą broń sobie wybrać. Lubię tych z nóżkami, one są dosyć mocne i myślę, że pewnie niedługo przyjdzie yy, tak zwany ciasteczkowy potwór. Ja go tak nazywam. Także możecie śmiało dać znać w komentarzu, co tam uważacie, jeśli chodzi o serię na przykład Mount and Blade'a, bo kusi mnie taki zagrać. No ładnie, żeśmy się ich pozbyli. Podostawali, dobrze. Dobra. O ty, dobrze, ja z tym shiftem chodzę. Zaraz sobie weźmiemy M G czterdzieści dwa. Bo ja tak nie mogę tutaj za długo. No, to jest broń znacznie lepsza.
No, tutaj to wystarczy krótka seria i mamy to. Dobra. Co my tutaj jeszcze możemy wziąć? No mamy mało tych punktów. To M P, M P też dobre. O ja cię kręcę. On, ej, rzeczywiście on biega jak opętany. No nie, no tak to się nie bawię. Trzeba też uważać, żeby nie dostać. Widzicie, oni wystarczyło, że trochę... O, w mordę. Niebezpiecznie. <clears throat> No, zostaw mnie, kurde. Chłopie. Dobra. Porozwalamy na kucaka, liczymy. O nie. Zapomniałem o tych. Dobra, trzeba będzie ulepszyć broń. O tak. Teraz niech szybko przeładowuję to. Kurde, to jak to nie złego. Dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Nie no, trzeba to kupić, moi drodzy, bo... Dobra, weźmiemy tutaj podwójne obrażenia. Ładnie. Ej, i amunicji mam mało. Mam o sto pięćdziesiąt. Kupmy sobie to. Znowu to wskrzeszenie. Tu mamy... Dobra, tutaj to. Ile kosztuje ulepszenie broni? To mnie bardzo ciekawi. Wiem, że możemy inną, ale ja już po tamtych poprzednich odcinkach wiem, żeby nie ryzykować zbytnio. O, dobra. Możemy sobie koniec. Dobra. Czyżby jakiś boss był, czy coś? Upgrade. Tysiąc. Trochę się cenią. No trudno. Dobra, rozwalimy ich tu stąd. Ktoś tu przybiegnie do mnie. No i najgorsze jest to właśnie przeładowywanie. Nie wiem, jak wezwać wsparcie tym porucznikiem. Jak ktoś wie, to możecie śmiało napisać. No i chodzą tacy goście, że Szybko muszę przyznać. Ała. Dobra, dobra. Czy my mamy w ogóle... A mamy coś tutaj jeszcze. O, w mordę. Trochę mnie zaciągnęli. No i padliśmy. Niestety. Uścisnęli mnie wróg. I stało się. No szkoda. No ale cóż. Także trochę pogadałem do was, trochę żeście zobaczyli co i jak. E, już sobie nie będziemy tutaj rozpoczynali kolejnej rundki. Także e, wersja tam, co tutaj widzicie, e, Real R C T V pięć kropka trzy, to jest właśnie to, co to, co wyszło przed chwilą, w sumie no dwudziestego dziewiątego, czyli wczoraj dokładnie, jak sobie tutaj to nagrywam. Macie tutaj yy, pokazane, możecie nawet użyć jakieś dwa filtry. Yy, dodali muzyczkę, tutaj macie zwiększony właśnie poziom Heinricha na końcu od poziomu. No, takie tutaj właśnie ten nowy River Outpost. Takie pierdoły, no, no i zawsze coś, nie? I ten Special Wave. E, rozumiem, że tutaj po prostu jeden typ przeciwnika. E, coś nowego mamy jakby. Tak to rozumiem. E, jeden specjalny typ przeciwnika, no. I dostaniemy wtedy nagrodę. Tak to, no tutaj takie rzeczy. Dziękują nam i tyle. Bardzo dobrze. Ostatnią dwudziestego dziewiątego lipca, no dobrze, dobrze, niech robią. Fajnie, że nawet równo, nie wiem, czy oni tak równo dwudziestego dziewiątego dodają, ale miło. Miło. Nie, to przypadek widać. Także co ludziska, zachęcam wszystkich do subskrypcji, lajkujcie, podbijajcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hejka.